Aleksander Borowski postrzegał świat przez pryzmat liczb. Zyski, straty, marże, prognozy kwartalne. To był język, który rozumiał, jedyny, który miał znaczenie. Jego penthouse na szczycie jednego z najwyższych budynków w mieście był świadectwem tego sukcesu, minimalistyczny, chłodny i nienagannie pusty, podobnie jak jego życie osobiste. Każdego ranka budził go nie dźwięk budzika, ale zaprogramowany system, który odsuwał zasłony, odsłaniając panoramę miasta budzącego się do życia. Dla niego nie był to piękny widok, lecz plansza do gry, królestwo, które podbił, a teraz musiał utrzymać. Tego konkretnego poranka coś było inaczej. Zamiast czekać na szofera w lśniącej limuzynie, Aleksander sięgnął po kluczyki do niepozornego sedana, którego trzymał w garażu właśnie na takie okazje. Chciał poczuć puls miasta, a przynajmniej tak sobie wmawiał. W rzeczywistości czuł się coraz bardziej odłączony, jak duch nawiedzający własne, doskonale zorganizowane życie. Myślał, że podróż przez poranne korki, anonimowo, bez przywilejów, przypomni mu o czymś ważnym. Nie był pewien o czym. Setki metrów niżej, w skromnym mieszkaniu na obrzeżach tego samego miasta, Ewa Kowalska zaczynała swój dzień w zupełnie innym rytmie. Jej budzikiem był cichy kaszel dobiegający z pokoju obok. Wstała natychmiast, a jej ruchy były naznaczone wprawą i delikatnością matki, która zna każdą nutę w oddechu swojego dziecka. Jej córka, siedmioletnia Zosia, spała niespokojnie. Ewa położyła dłoń na jej czole, sprawdzając temperaturę. Była lekko podwyższona, jak zawsze rano. Przygotowała zestaw leków, starannie odmierzyła dawki i delikatnie obudziła córkę. Zosia uśmiechnęła się sennie. Ten uśmiech był dla Ewy paliwem, które pozwalało jej przetrwać najtrudniejsze dni. A ostatnio wszystkie dni wydawały się trudne. Praca sprzątaczki w lśniącym biurowcu w centrum była fizycznie wyczerpująca i słabo płatna, ale oferowała stabilność i, co najważniejsze, ubezpieczenie zdrowotne, które było absolutnie kluczowe dla leczenia Zosi. Każde spóźnienie, każde uchybienie mogło kosztować ją tę pracę. Wiedziała o tym aż za dobrze. Jej przełożony, pan Sobczak, był człowiekiem, który czerpał satysfakcję z egzekwowania zasad z bezduszną precyzją. Spojrzała na zegarek. Już była na granicy. Pocałowała Zosię w czoło, obiecała, że wróci zaraz po pracy z jej ulubionymi owocami i wybiegła z mieszkania, rzucając się w wir porannego pośpiechu. Drogi tych dwojga ludzi, tak odległe od siebie, miały się wkrótce skrzyżować w najbardziej nieoczekiwany sposób. Aleksander zaparkował samochód kilka przecznic od swojego biurowca, Borowski Tower, lśniącego monumentu jego ambicji. Chciał przejść ten ostatni odcinek pieszo.
Zimne, rześkie powietrze miało oczyścić mu umysł przed kolejnym dniem pełnym bezwzględnych negocjacji. Pogrążony w myślach o wrogim przejęciu konkurencyjnej firmy, rozmawiał przez telefon ze swoim dyrektorem finansowym, machając ręką i wydając krótkie, stanowcze polecenia. Nie zauważył krawężnika. A może to był rowerzysta, który przejechał zbyt blisko. Prawda była taka, że w jednej chwili stał pewnie na nogach, a w następnej leżał na chodniku, a ostry, przeszywający ból promieniował z jego kostki. Telefon wypadł mu z ręki, rozbijając się na kawałki. Przez chwilę leżał oszołomiony, a ból mieszał się z upokorzeniem. Ludzie przechodzili obok, rzucając przelotne spojrzenia, zbyt zajęci własnym życiem, by zatrzymać się dla kolejnego pechowca na miejskim chodniku. Ewa biegła, odliczając w myślach minuty. Wiedziała, że jest już spóźniona. Pan Sobczak jej tego nie daruje. Jej serce waliło z wysiłku i niepokoju. Właśnie wtedy zobaczyła zamieszanie na chodniku. Mężczyzna w drogim, choć teraz ubrudzonym garniturze, siedział na ziemi, próbując nieudolnie wstać. Z jego czoła sączyła się krew. Coś w jego bezradności, w sposobie, w jaki ludzie go omijali, przebudziło w niej instynkt, który był silniejszy niż strach przed gniewem szefa. Podbiegła do niego bez wahania. Proszę pana, wszystko w porządku? Jest pan ranny, powiedziała, a jej głos był pełen autentycznej troski. Aleksander spojrzał na nią, jego oczy były zamglone z bólu i złości. Nic mi nie jest, warknął, próbując zachować resztki godności. Ale kiedy spróbował się podnieść, ostry ból w kostce zmusił go do syknięcia. Ewa przykucnęła obok niego. Proszę się nie ruszać. Ta rana na głowie wygląda źle. I pańska kostka. Może być skręcona albo złamana, zauważyła, że krew z jego czoła płynie coraz mocniej. Bez namysłu zdjęła swój jedyny jedwabny szal, prezent od Zosi na Dzień Matki, i delikatnie przycisnęła go do rany, by zatamować krwawienie. Musimy wezwać karetkę. Aleksander był przyzwyczajony do tego, że ludzie robią to, co im każe. Żadnej karetki, powiedział stanowczo. Nie mógł sobie pozwolić na scenę, na raporty, na to, by jego nazwisko pojawiło się w jakimkolwiek publicznym rejestrze w tak upokarzającej sytuacji. Wyjął portfel, odruchowo sięgając po jedyne narzędzie, jakim potrafił rozwiązywać problemy. Wyciągnął plik banknotów. Proszę, to za pani kłopoty i za szalik. Dziękuję za pomoc, Ewa odsunęła się, jakby ją uderzył. Jej twarz poczerwieniała. Nie chcę pańskich pieniędzy, powiedziała cicho, ale stanowczo. Pomogłam, bo tak trzeba.
Niektórych rzeczy nie da się kupić, jej słowa uderzyły w niego z nieoczekiwaną siłą. Były proste, ale zawierały prawdę, o której dawno zapomniał. Pomogła mu usiąść na pobliskiej ławce, upewniając się, że jego noga jest uniesiona. Powinien pan naprawdę pojechać do szpitala, spojrzała na zegarek na jego nadgarstku, a potem na swój, tani, plastikowy. Panika ścisnęła jej serce. Była już beznadziejnie spóźniona. Przepraszam, muszę już iść. Proszę na siebie uważać, i zanim zdążył cokolwiek powiedzieć, zniknęła w tłumie, zostawiając go samego z pulsującym bólem, zniszczonym telefonem i jej pachnącym lawendą szalikiem w dłoni. Kiedy Ewa wpadła do biurowca, była już prawie godzinę spóźniona. Jej serce waliło jak młot. Zobaczyła Marka Sobczaka czekającego przy wejściu do strefy dla personelu. Jego ramiona były skrzyżowane na piersi, a na twarzy malował się wyraz triumfującej pogardy. Pani Kowalska. Miło, że zaszczyciła nas pani swoją obecnością, powiedział z jadowitą słodyczą. Panie Sobczak, ja przepraszam, naprawdę mi przykro. Był wypadek, musiałam pomóc rannemu człowiekowi, zaczęła, próbując złapać oddech. Przerwał jej, unosząc dłoń. Proszę mi oszczędzić tych bajek. Wszyscy macie jakieś wymówki. Wypadki, chore dzieci, zepsute autobusy. Ta firma nie płaci pani za bycie dobrym Samarytaninem. Płaci pani za punktualność i pracę. A pani, pani Kowalska, notorycznie nagina zasady, ale to nieprawda. Nigdy się nie spóźniłam bez powodu, wystarczy, uciął. Mam już dość. Stanowi pani zły przykład dla reszty personelu. Proszę zabrać swoje rzeczy i opuścić budynek. Jest pani zwolniona, słowa te spadły na Ewę jak wyrok. Świat zawirował jej przed oczami. Ale nie może pan. Mam córkę. Potrzebuję tej pracy. Ubezpieczenia to już nie jest mój problem, odparł zimno Sobczak. Proszę opróżnić szafkę. Ochrona panią odprowadzi, odwrócił się i odszedł, zostawiając ją samą, zdruzgotaną i upokorzoną. Łzy bezsilności spływały po jej policzkach, gdy powoli zbierała swoje skromne rzeczy. Myśl o Zosi, o rachunkach za leki, o niepewnym jutrze, była jak fizyczny cios. W tym samym czasie Aleksander, utykając, dotarł w końcu do swojego biura. Jego asystentka, widząc jego stan, była przerażona. Zorganizowała natychmiast prywatnego lekarza, który opatrzył mu ranę i zdiagnozował poważne skręcenie kostki. Przez resztę dnia Aleksander próbował skupić się na pracy, ale jego myśli wciąż wracały do kobiety z chodnika.
Do jej spokojnego głosu, do jej stanowczej odmowy przyjęcia pieniędzy, do jej szalika, który wciąż trzymał w dłoni. Czuł dziwne, nieznane mu dotąd poczucie winy i długu. To ona straciła przez niego czas, to ona poświęciła swój szalik. A on nawet nie zapytał jej o imię. Anna, zawołał do swojej asystentki. Potrzebuję, żebyś coś dla mnie sprawdziła, opisał jej kobietę, miejsce i czas zdarzenia. Pracuję w tej okolicy, może nawet w tym budynku. Chcę wiedzieć, kim ona jest. Anna, przyzwyczajona do dziwnych poleceń swojego szefa, skinęła tylko głową i zabrała się do pracy. Dla niej było to kolejne zadanie. Dla Aleksandra było to coś więcej. Kilka godzin później Anna wróciła z informacjami. Mam ją, panie prezesie. Nazywa się Ewa Kowalska. Pracowała w naszym dziale sprzątającym. Mówię w czasie przeszłym, ponieważ została dziś rano zwolniona. Aleksander poczuł ukłucie w żołądku. Zwolniona? Za co? Oficjalny powód to rażące naruszenie regulaminu pracy poprzez notoryczne spóźnienia. Dzisiejsze spóźnienie przelało czarę goryczy. Decyzję podjął kierownik działu, Marek Sobczak, wszystkie elementy układanki wskoczyły na swoje miejsce. Spóźniła się, bo pomagała jemu. Została zwolniona, bo on, prezes zarządu tej firmy, leżał ranny na chodniku. Ironia tej sytuacji była gorzka i przytłaczająca. Poczuł falę złości na Sobczaka, na bezduszny system, który sam stworzył i nagradzał, a przede wszystkim na siebie. Jego eksperyment z poczuciem pulsu miasta zakończył się katastrofą dla niewinnej osoby. Znajdź mi jej adres, powiedział cicho. I przygotuj wszystkie informacje na temat Marka Sobczaka. Chcę mieć pełen obraz jego dotychczasowej kariery i metod zarządzania. Tego wieczoru Aleksander nie wrócił do swojego pustego penthouse'u. Został w biurze, czytając akta Ewy Kowalskiej. Samotna matka. Córka z przewlekłą chorobą wymagającą kosztownego leczenia. Nienaganna historia zatrudnienia aż do dzisiaj. Potem przejrzał akta Sobczaka. Pełne były notatek o zwiększaniu efektywności poprzez rygorystyczną politykę personalną. Sobczak był potworem, którego on sam stworzył, nagradzając bezwzględność i brak empatii. Następnego ranka Aleksander podjął decyzję. Nie zamierzał po prostu naprawić swojego błędu przez telefon czy maila. To wymagało osobistego zaangażowania. Kazał szoferowi zawieźć się pod adres Ewy. Było to stare, zaniedbane osiedle, tak różne od jego sterylnego świata. Zapukał do drzwi jej mieszkania, czując się nieswojo w swoim idealnie skrojonym garniturze, z nogą w ortopedycznym bucie. Otworzyła mu Ewa. Na jego widok zamarła. Wyglądała na zmęczoną, jej oczy były zaczerwienione od płaczu. Za nią chowała się mała, blada dziewczynka. Pan, szepnęła. Co pan tu robi? Nazywam się Aleksander Borowski, przedstawił się.
Jestem właścicielem firmy, w której pani pracowała. Czy mogę wejść na chwilę? Musimy porozmawiać. Ewa wahała się, ale w końcu odsunęła się, wpuszczając go do środka. Mieszkanie było małe i skromnie urządzone, ale nieskazitelnie czyste i pełne ciepła. Na ścianach wisiały rysunki Zosi. Aleksander poczuł się jak intruz z innego świata. Dowiedziałem się, co się stało, zaczął, siadając ostrożnie na wskazanym mu krześle. Dowiedziałem się, że została pani zwolniona. Z mojego powodu. Ewa spuściła wzrok. To nie pana wina, owszem, to moja wina. I zamierzam to naprawić. Chciałbym, żeby wróciła pani do pracy. Z podwyżką. I oczywiście zrekompensuję pani wszystkie, nie, przerwała mu cicho. Aleksander zamrugał, zaskoczony. Słucham? Nie wrócę tam, powiedziała, a w jej głosie pojawiła się nowa siła. Nie chcę pracować dla firmy, która traktuje ludzi jak cyfry w arkuszu kalkulacyjnym. Nie chcę pracować dla kogoś takiego jak pan Sobczak. Przez chwilę panowała cisza. Aleksander patrzył na nią, a potem na małą dziewczynkę, która wciąż przyglądała mu się zza spódnicy matki. Po raz pierwszy od lat poczuł coś więcej niż irytację czy chęć zwycięstwa. Poczuł wstyd. Ma pani rację, powiedział w końcu. Ta firma. Ja? Zgubiłem gdzieś po drodze właściwy kierunek. Pan Sobczak jest tylko symptomem choroby, która toczy moją organizację, wstał i podszedł do okna, patrząc na szary dziedziniec. Ale to się zmieni. Obiecuję pani. A co do pana Sobczaka, on już nie pracuje w mojej firmie, Ewa spojrzała na niego z niedowierzaniem. Zwolnił go pan? Niezupełnie. Jeszcze nie. Ale zrobię to. W odpowiedni sposób w jego głowie zaczął rodzić się plan. Plan, który był o wiele bardziej skomplikowany niż zwykłe zwolnienie jednego człowieka. To miała być lekcja dla całej firmy. Pani Ewo, powiedział, odwracając się do niej. Mam do pani propozycję. Nie chodzi o powrót na stare stanowisko. Chodzi o coś zupełnie nowego. Ale najpierw muszę panią o coś prosić. Czy zaufa mi pani i przyjdzie jutro ze mną do biura? Z córką. Następnego dnia w Borowski Tower panowało niezwykłe poruszenie. Prezes zarządu wezwał na pilne spotkanie wszystkich dyrektorów działów i kluczowych menedżerów. Wśród nich był także Marek Sobczak, który pęczniał z dumy, pewien, że zostanie publicznie pochwalony za swoją bezkompromisowość. Spotkanie odbywało się w głównej sali konferencyjnej na ostatnim piętrze. Kiedy wszyscy zajęli miejsca, wszedł Aleksander Borowski, utykając lekko. Za nim, ku zdumieniu wszystkich, weszła skromnie ubrana kobieta, prowadząca za rękę małą dziewczynkę. Ewa czuła na sobie spojrzenia dziesiątek ludzi. Jej serce biło mocno, ale obecność Aleksandra dodawała jej otuchy.
Aleksander stanął na czele stołu. Dziękuję wszystkim za przybycie, zaczął spokojnym, ale lodowatym tonem. Zwołałem to spotkanie, ponieważ w tej firmie doszło do poważnego incydentu, który wymaga natychmiastowej reakcji. Incydentu, który obnażył fundamentalny problem naszej kultury organizacyjnej, spojrzał prosto na Marka Sobczaka. Panie Sobczak, czy mógłby pan wyjaśnić zebranym swoją politykę dotyczącą spóźnień pracowników? Sobczak, czując się wyróżniony, wyprostował się. Oczywiście, panie prezesie. Moja polityka jest prosta i zgodna z duchem firmy, zero tolerancji. Efektywność wymaga dyscypliny. Spóźnienia to kradzież czasu firmy, a my nie możemy sobie na to pozwolić, rozumiem. A co jeśli pracownik spóźnił się, ponieważ udzielał pomocy ofierze wypadku na ulicy, zapytał Aleksander. Sobczak prychnął. Wymówki są różne. Nasze zasady są jednakowe dla wszystkich. Prywatne sprawy pracownika nie mogą wpływać na jego obowiązki zawodowe. Osoba, która nie potrafi zarządzać swoim czasem, nie nadaje się do pracy w tak dynamicznej organizacji jak nasza. W sali zapadła cisza. Wszyscy czekali na reakcję prezesa. Aleksander powoli skinął głową. Dziękuję za tę szczerą i pouczającą wypowiedź. Pozwólcie, że przedstawię wam pewną historię, i opowiedział. Opowiedział o mężczyźnie, który leżał ranny na chodniku, ignorowany przez przechodniów. O kobiecie, która zatrzymała się bez wahania, poświęcając swój czas i jedyną wartościową rzecz, by mu pomóc. O tym, jak ta kobieta została następnie zwolniona z pracy przez człowieka, który cenił regulamin bardziej niż ludzką przyzwoitość. Kiedy skończył, spojrzał na Sobczaka, którego twarz pobladła. Tym rannym mężczyzną byłem ja, powiedział Aleksander cicho, ale jego głos niósł się po całej sali. A kobietą, która mi pomogła, jest pani Ewa Kowalska, którą pan, panie Sobczak, wczoraj zwolnił. Szok na twarzach zebranych był niemal namacalny. Sobczak otworzył usta, ale nie wydobył się z nich żaden dźwięk. Stworzyliśmy tutaj kulturę, w której człowiek taki jak pan, panie Sobczak, mógł awansować, kontynuował Aleksander. Kulturę, w której empatia jest traktowana jak słabość, a regulamin jest ważniejszy od człowieka. To mój błąd. I dzisiaj zaczynam go naprawiać, panie Sobczak, jest pan zwolniony. Natychmiast. Ochrona odprowadzi pana do wyjścia, potem Aleksander zwrócił się do Ewy. A pani, pani Ewo, chciałbym złożyć publiczne przeprosiny w imieniu całej firmy. I chciałbym zaoferować pani nową posadę, wszyscy wstrzymali oddech. Ogłaszam dzisiaj powołanie Fundacji Borowskiego, której celem będzie wspieranie pracowników i ich rodzin w trudnych sytuacjach życiowych, zwłaszcza w kwestiach zdrowotnych. Pierwszy budżet fundacji to 10 milionów złotych z moich prywatnych środków. A jej dyrektorem zostanie osoba, która pokazała mi, co to znaczy prawdziwa wartość i przyzwoitość.
Pani Ewo, czy przyjmie pani to stanowisko? Ewie łzy napłynęły do oczu. Spojrzała na Zosię, a potem na Aleksandra. Skinęła głową, niezdolna wypowiedzieć słowa. W sali rozległy się nieśmiałe, a potem coraz głośniejsze brawa. Minął rok. Fundacja Borowskiego działała prężnie, zmieniając życie dziesiątek rodzin. Ewa okazała się urodzoną liderką pełna empatii, ale też zorganizowana i skuteczna. Znalazła swoje powołanie. Dzięki najlepszym lekarzom, których opłaciła fundacja, stan zdrowia Zosi znacznie się poprawił. Była teraz radosną, pełną energii ośmiolatką. Zmienił się także Aleksander. Z rzadka nosił już garnitury, chyba że wymagała tego okazja. Spędzał mniej czasu w biurze, a więcej z Ewą i Zosią. Odkrył, że potrafi się śmiać, bawić i cieszyć prostymi rzeczami. Pewnego słonecznego popołudnia siedzieli we trójkę w ogrodzie domu, który kupił dla Ewy i Zosi, niedaleko swojego. Zosia biegała po trawie, goniąc motyle. Ewa i Aleksander siedzieli na werandzie, pijąc herbatę. Pamiętasz ten dzień, kiedy się poznaliśmy? Zapytał cicho Aleksander. Ewa uśmiechnęła się. Jak mogłabym zapomnieć? Miałeś takie skwaszone spojrzenie, nawet kiedy leżałeś na chodniku, byłem głupcem, przyznał. Myślałem, że wszystko mam. A nie miałem niczego, co naprawdę się liczy, spojrzał na Zosię, która podbiegła do niego i bez słowa wtuliła się w jego ramiona. Objął ją mocno, czując, jak małe serduszko bije przy jego piersi. Spojrzał ponad jej głową na Ewę, a w ich oczach było całe zrozumienie i miłość, które narodziły się z jednego aktu bezinteresownej dobroci na zimnym, miejskim chodniku. Aleksander zrozumiał, że tamtego dnia nie tylko skręcił kostkę. Złamał też pancerz, który przez lata budował wokół swojego serca. I była to najszczęśliwsza katastrofa w jego życiu. Znalazł w końcu swój prawdziwy zysk, który nie mieścił się w żadnym arkuszu kalkulacyjnym. Znalazł rodzinę.